Napoje energetyczne są dość popularne u nas w kraju i w samym dwa tysiące dwudziestym drugim roku sprzedało się ich osiemset milionów puszek. Rząd postanowił zakazać ich spożycia z początkiem dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale tylko dla osób poniżej osiemnastego roku życia. Czy do tej pory ogólnodostępne energetyki szkodziły dzieciom i czy aby na pewno są bezpieczne dla dorosłych? Napoje energetyczne, jak sama nazwa wskazuje, mają dodawać nam energii. Dlatego właśnie w swoim składzie mają substancje, które działają na nas pobudzająco. Najpopularniejszą z nich jest kofeina. Przeciętnie znajduje się jej sto pięćdziesiąt do dwustu miligramów w półlitrowej puszce. Dodawany jest także cukier lub inne słodziki. Poza nimi mogą pojawić się mniej popularne substancje, takie jak tauryna, guarana czy witaminy z grupy B. Warto wspomnieć, że jeden gram guarany to dodatkowe około czterdzieści miligramów kofeiny, która często nie jest uwzględniana na etykiecie. To wszystko w połączeniu sprawia, że mamy więcej energii, jesteśmy bardziej skoncentrowani i czujni. Ponadto może zwiększyć się nasza wytrzymałość fizyczna. Jeśli taki napój zawiera witaminy z grupy B, to także pomoże nam uzupełnić niedobory, jeśli takowe posiadamy. Oczywiście najlepiej byłoby dostarczyć sobie te witaminy z pożywienia lub je suplementować, ale doskonale wiemy, że nie zawsze jest to możliwe. Musimy jednak przy tym pamiętać o skutkach ubocznych. Zalecana maksymalna dzienna dawka kofeiny to trzysta do czterystu miligramów, czyli około dwie półlitrowe puszki. Po jej przekroczeniu mogą występować problemy z koncentracją, drgawki, zawroty głowy, problemy ze snem, niepokój czy zdenerwowanie. Gdy zalecana dawka zostanie przekroczona, to może nawet dojść do śmierci. Mówimy tutaj o dawce około stu pięćdziesięciu miligramów kofeiny na kilogram masy ciała, co przy siedemdziesięciu kilogramach wagi daje dziesięć i pół grama. Normy spożycia dla dzieci i młodzieży są niższe i określa się je jako dwa i pół miligrama na kilogram masy ciała. Przy wadze pięćdziesięciu kilogramów daje to maksymalnie sto dwadzieścia pięć miligramów dziennie, czyli mniej niż zawiera taka półlitrowa puszka, którą wypijamy naraz. Negatywny wpływ na zdrowie ma także cukier, którego nadmiar może doprowadzić do otyłości lub cukrzycy. Zaleca się nie przekraczać około pięćdziesięciu gramów cukru w przypadku dorosłego człowieka oraz dwadzieścia pięć gramów cukru w przypadku dzieci i młodzieży. Stanowi to odpowiednio około dziesięciu łyżeczek cukru dla dorosłych i pięciu dla dzieci. Sam półlitrowy energetyk to właśnie około pięćdziesiąt gramów cukru, czyli dziesięć łyżeczek, a musimy wyliczyć jeszcze cukier znajdujący się w jedzeniu. Jeśli dodatkowo pijemy kolę, która ma podobną zawartość cukru, to bez większego problemu możemy kilkukrotnie przekroczyć zalecaną dzienną dawkę cukru.
Napoje są sprzedawane również w wersji bez cukru, który został zastąpiony słodzikami, ale i to nie jest idealne rozwiązanie. Mogą one zwiększyć ryzyko chorób serca, czy mieć negatywny wpływ na jelita oraz nerki. Pewnym sygnałem ostrzegawczym mogą być wzdęcia i biegunki, które dość często pojawiają się przy nadmiernych ilościach. Produkty zawierające bezkaloryczne zamienniki cukru w ostatnim czasie zyskały sporą popularność. W związku z tym oprócz pilnowania ilości spożytych słodzików w samych energetykach musimy jeszcze zwracać uwagę na te dostarczone ze słodyczami, żywnością czy innymi napojami. Do napojów energetycznych dodawane są jeszcze wszelkiego rodzaju regulatory, barwniki i inne substancje, które z pewnością nie są obojętne dla naszego zdrowia. Nie każdy dzień jest idealny i zdarza się, że brakuje nam energii, a mamy wiele nauki, chcemy pobudzić się przed treningiem, czy mamy spędzić wiele godzin za kółkiem, a przecież nie chcemy usnąć w trakcie jazdy. W takim wypadku warto się pobudzić i nie popadać ze skrajności w skrajność. Uważajmy jednak, żeby takie gorsze dni nie zdarzały się za często, a jeśli już przyjdą, to warto zastanowić się nad wypiciem kawy czy yerba mate zamiast energetyka. Napoje energetyczne mają zarówno pozytywne, jak i negatywne skutki i spożywanie ich raz na jakiś czas przez zdrową osobę nie powinno mieć wielkiego wpływu na zdrowie. Jeśli jednak jest taka możliwość, warto sięgnąć po kawę czy yerbę, które są pozbawione cukru oraz słodzików i nie dać się skusić kolorowej etykiecie i wymyślnemu smakowi. A co wy myślicie o energetykach? Pijecie je regularnie czy raczej unikacie?